To są moje trzy główne składniki surówki. Jabłko obieramy, trzemy na tarce. Starte jabłko wrzucamy do miseczki. Cebulę też trzemy lub kroimy bardzo drobno. Wrzucamy do miseczki. Bardzo dobrze sprawdzi się tutaj marchewka. Niestety nam się zapasy marchewki skończyły i u mnie będzie tym razem bez. Kapustę albo bardzo drobno siekamy, ale to nie w moim przypadku. Ja się posłużę tutaj blenderem. W początku pocięłam kapustę drobno, żeby zmieściła się do blendera i wkładam do takiego blendera. Myślę, że inne też się sprawdzą. Wszystko, co ją rozdrobni, się sprawdzi. No i tutaj robotę za mnie zrobi blender. Teraz przygotowujemy taki sosik. Tutaj daję ocet, łyżka i majonezu też. Tutaj dałam łyżkę, ale później dodałam jeszcze drugą. No i drobno posiekaną kapustę przerzucamy do reszty składników. Wszystko mieszamy. Dodajemy majonez wymieszany z octem. Przyprawiamy to solą, przyprawiamy innymi przyprawami. Koperek też się super sprawdzi. Zapraszamy również do innych naszych prostych i szybkich przepisów na kanale. I gotowe, smacznego!